Książę William i księżna Kate stawiają na nowoczesne podejście do wychowywania swoich dzieci, odchodząc od tradycyjnych królewskich standardów. Co ciekawe, jedna z decyzji następcy tronu wywołała ponoć konflikt z jego ojcem, królem Karolem. Książę William i księżna Kate cieszą się rodzicielstwem, wychowując trójkę dzieci, jedenastoletniego Georga, dziewięcioletnią Charlotte i sześcioletniego Louisa. Eksperci od rodziny królewskiej zauważają, że ich podejście do wychowywania dzieci jest inne niż w poprzednich pokoleniach. Przyszły król i jego małżonka wychowują swoje potomstwo w sposób, który różni się od tego, jak dorastali William i Harry, a także od stylu wychowania króla Karola trzeciego. Jak Kate i William wychowują swoje dzieci? W jednym w ostatnio wywiadów Hilary Fordwich, królewska ekspertka Fox News Digital, stwierdziła, że styl rodzicielstwa księcia Williama i księżnej Kate jest niezwykle praktyczny jak na królewskie standardy. Chcą, by dzieci dorastały, mając takie same doświadczenia jak ich rówieśnicy, powiedziała. Wyznała także, że książę William, po różnych perypetiach w dzieciństwie, pragnie teraz stabilności i normalności w swoim życiu. Jednym z kluczowych atutów, które dostrzega w Kate, jest jej stabilna rodzina. Bliscy księżnej Kate zawsze podkreślali, że zarówno ona, jak i książę William, dążyli do tego, aby ich dzieci dorastały w prawdziwym świecie, a nie w pozłacanej bańce. Napięty spór na linii William-Karol trzeci, nowa biografia księżnej Kate autorstwa Roberta Jobsona, zatytułowana Catherine, The Princess of Wales, The Biography, ujawnia, że swobodne podejście Williama do latania helikopterem z całą rodziną wywołało napięty spór między księciem a jego ojcem. W obliczu tego konfliktu król przedstawił podobno synowi formalny dokument potwierdzający związane z tym ryzyko i biorącego pełną odpowiedzialność za jego działania. Wcale mnie nie dziwi, że król Karol martwi się o zdrowie i bezpieczeństwo członków swojej rodziny, zwłaszcza teraz, gdy staje w obliczu własnej śmiertelności w tak wstrząsający i namacalny sposób.
Nie dziwi mnie również, że doświadczony pilot helikoptera, taki jak William, który przez całe życie wskakiwał i wyskakiwał z królewskich helikopterów, uważa, że niebezpieczeństwo jest minimalne. To powiedziawszy, zgadzam się jednak z królem w tej sprawie. Wypadki się zdarzają. Po co ryzykować przyszłość całej monarchii? Powiedział Christopher Andersen, autor książki The King, w rozmowie z Fox News Digital.